Łatwe w hodowli ryby akwariowe, które nie wymagają grzałki i potrafią przetrwać w trudnych warunkach. Sześć sprawdzonych gatunków dla początkujących akwarystów. Zakładanie pierwszego akwarium to fascynująca przygoda, ale też wyzwanie. Wielu początkujących akwarystów obawia się, że pielęgnacja ryb jest trudna i wymaga kosztownego sprzętu, takiego jak grzałki, dożowniki dwutlenku węgla czy drogie filtry. Na szczęście istnieją gatunki ryb, które nie tylko są piękne i ciekawe, ale także bardzo łatwe w utrzymaniu. Dobrze znoszą temperatury pokojowe, nie wymagają zaawansowanej opieki, a przy tym wnoszą mnóstwo życia do domowego zbiornika. Poniżej przedstawiam sześć ryb, które spełniają te kryteria i świetnie nadają się do prostego akwarium bez grzałki. Pierwszą rybką jest gupik, Poecilia reticulata. Gupiki to prawdziwe klasyki akwarystyki. Kolorowe, energiczne i bardzo towarzyskie. Ich odporność na zmienne warunki sprawia, że są idealne dla początkujących. Gupiki dobrze czują się w temperaturze od dwudziestu do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, co oznacza, że mogą żyć bez grzałki, o ile pomieszczenie jest ogrzewane. Wystarczy im zwykły filtr i regularna podmiana wody. Preferują pokarm suchy w formie płatków, ale warto urozmaicać ich dietę mrożonymi larwami komarów lub dafnią. Gupiki świetnie wyglądają w towarzystwie roślin pływających, takich jak pistia, rogatek lub wgłębka wodna. Drugą rybką jest zmienniak plamisty, Xiphophorus maculatus. To bardzo odporne ryby, które radzą sobie nawet w akwariach bez grzałki, tolerują temperatury w granicach od osiemnastu do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza. Są pokojowe, aktywne i lubią towarzystwo, dlatego najlepiej czuć się będą w stadzie. Zmienniaki zjadają praktycznie każdy dostępny pokarm, od suchych granulek po świeże warzywa, szczególnie lubią gotowany szpinak czy ogórek. Rośliny polecane do ich zbiornika to moczarka, nurzaniec czy kryptokoryna. Rośliny te są równie niewymagające jak same ryby. Trzecia rybka to Danio pręgowany, Danio rerio.
Danio to mistrzowie adaptacji. Ich naturalne środowisko to chłodne strumienie Azji, więc idealnie sprawdzają się w akwariach bez grzałki. Potrafią przetrwać w wodzie o temperaturze nawet szesnastu stopni Celsjusza, choć optymalnie czują się w zakresie od osiemnastu do dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Są niezwykle aktywne, lubią pływać w grupach i chętnie współżyją z innymi gatunkami. Do jedzenia wystarczą im podstawowe płatki, ale chętnie przyjmą także drobny plankton, rozwielitkę czy oczliki. Rośliny o długich łodygach, jak kabomba czy wywłócznik, będą dla nich świetnym tłem. Czwarta rybka to zbrojnik niebieski. Choć popularnie nazywany glonojadem, zbrojnik niebieski to coś więcej niż tylko czyściciel. Jest to ryba spokojna, terytorialna i bardzo odporna. Preferuje wodę o temperaturze od dwudziestu do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza, ale dobrze przystosowuje się do niższych temperatur, jeśli nie są skrajne. Zjada glony, ale należy podawać mu także specjalne tabletki dla ryb dennych oraz kawałki cukinii, marchwi lub ogórka. Lubi kryjówki i zacienione miejsca, dlatego warto dodać do akwarium kawałki drewna lub korzeni oraz niskie rośliny jak anubias czy mikrozorium. Piąta rybka to prętnik karłowaty. To piękna, spokojna ryba, która może być trzymana w akwariach zbiorczych. Toleruje wodę od dwudziestu stopni Celsjusza wzwyż i nie potrzebuje silnego prądu, więc wystarczy filtr gąbkowy. Oddycha również powietrzem atmosferycznym, więc natlenienie nie jest konieczne, choć delikatne napowietrzanie poprawia jej komfort. Karmi się ją żywymi lub mrożonymi pokarmami, ale zje też pokarm suchy, ważne, by był dostosowany do ryb labiryntowych. Idealnie pasuje do zbiorników z bujną roślinnością. Świetnie wygląda w towarzystwie lotosu tygrysiego czy kryptokoryn. Szóstą rybką jest kardynałek chiński, Tanichthys albonubes. Ten niewielki, srebrzysty gatunek to jedno z najlepszych rozwiązań do zimnych akwariów. Kardynałki mogą żyć nawet w wodzie o temperaturze szesnastu stopni Celsjusza, co czyni je idealnym wyborem do zbiorników bez grzałki. Są pokojowe, żyją w stadzie, lubią przestrzeń do pływania. Zjadają większość pokarmów, zarówno płatki, jak i drobne żywe organizmy.
Doskonale czują się wśród delikatnych roślin, jak limnofila, rotala czy nurzaniec śrubowy. Czy potrzebny jest filtr i napowietrzanie? W przypadku wszystkich opisanych gatunków wystarczy zwykły filtr wewnętrzny z gąbką. Większość tych ryb nie wymaga dodatkowego natleniania, zwłaszcza jeśli akwarium jest dobrze obsadzone roślinnością. Jednak lekki ruch tafli wody i minimalne napowietrzanie mogą wspierać ogólną kondycję zbiornika i ograniczać ryzyko chorób. Dlaczego warto wybrać właśnie te ryby? Wszystkie opisane gatunki są niedrogie, łatwo dostępne w sklepach akwarystycznych i, co najważniejsze, odporne. Ich pielęgnacja nie wymaga doświadczenia, grzałki czy drogich systemów filtracyjnych. Są to ryby kolorowe, żywiołowe i atrakcyjne wizualnie. Idealnie pasują do małych i średnich zbiorników domowych. Połączenie tych sześciu gatunków daje możliwość stworzenia spokojnego, efektownego akwarium, które będzie cieszyć oko przez długi czas.